Cześć, tutaj Leszek, prowadzę blog Elektryczny Dom. Dzisiaj o tablicach licznikowych. Jak widzicie już na zdjęciu mamy tutaj pierwszą tablicę licznikową. Tutaj licznik regenerowany jest na niej. Taki najbardziej popularny starego typu, jeszcze dzisiaj stosowany, bardzo dobry. Na co zwrócić uwagę przy takim liczniku, to jest licznik jednofazowy, widać mniejszy. Tutaj jest dziesięć na czterdzieści. To są takie oznaczenia dwieście dwadzieścia, najczęściej stosowane do, u nas w domu. Co chciałem tutaj powiedzieć? Tutaj jest, tak wygląda ta tablica. Są tutaj takie wycięcia, rowki na śrubki do zamocowania licznika. Licznik się mocuje tutaj. O, takie, takie uchwyty, one pasują tutaj w te wycięcia, bardzo prosto się montuje. Ta tablica, co jest tutaj takiego ważnego, ona jest na zwykłe bezpieczniki, proszę, tutaj mamy otwory, to są na te bezpieczniki. O, już nie trzeba mieć żadnej innej deski rozdzielczej, tylko po prostu wkręca się te bezpieczniki i po kłopocie. Tutaj jest druga tablica, obok widzicie już stoi S K, bo to jest tablica na te bezpieczniki, te S-y. Też są wycięcia na ten licznik. Jak już mówiłem, tu są o, dziury na uchwyty. Każda śrubka idzie jedna tu, druga tu, trzecia tu. Tu je odkręcamy i wyciągamy przy, przez ten rowek. Trzy śrubeczki, mocowanie licznika. Tutaj jest mocowanie tej tablicy do ściany. To jest tablica na esy. Już tutaj się wyłamuje, ile nam potrzeba tych osłonek. No, to jest na jednego S-a, później na drugiego dwie osłonki się wyłamuje.